Maryja i Józef będą w pierwszej scenie. Patrzcie, co się dzieje. Idą do Betlejem, a noc ciemna, strach.
Zimno i głodno i ciemno wszędzie. Józefie kochany, co ze mną będzie? Buty poniszczyłem, suknię poda wiatr. Józefie kochany, jak iść przez ten świat? Józefie, Józefie, już nie mam siły, może zapukasz do kogoś, mój miły.
Jesteśmy bardzo zmęczeni. Dajcie nocleg choćby w sieni.
Tu nie zaraz, nie gospoda, idźcie stąd, bo czasu szkoda.
Odmówili, mówić szkoda.
Żeby chociaż łyżkę strawy, żeby chociaż trochę słomy.
Tu są jeszcze inne domy, słyszysz, grają, jeszcze nie śpią. Powiem im, że jestem cieślą. Jestem cieślą.
Ciesem zawraca głowę, lepiej idź gdzieś na budowę.
Zimno i głodno. Tylko wiatr nami płacze, tylko wiatr, nic już więcej, żeby chociaż ogrzać ręce. Tak niewiele nam potrzeba, żeby chociaż kromkę chleba. Ostrożnie, babciu, tu są kamienie.
A wy skąd tutaj?
Z dalekiej drogi.
I pewnie bardzo bolą was nogi, głodni, zmęczeni, a wicher wieje. Macie wy tutaj kogoś w Betlejem? Nie? To się nie trafcie, boście w Betlejem znaleźli babcię. Dam wam schronienie w tę noc grudniową, mam tu stajenkę i dach nad głową.
Się, coś dziwnego się dzieje się, nie pora do spania.
Słychać od strony nieba przecudne śpiewanie.
Zaprowadź mnie prosto do Betlejem. Zaprowadź mnie, gdzie Jezus narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się. Nie mogę spóźnić się.
Jasność jakaś dziwna, choć jeszcze nie świta. Gość jakiś do nas idzie, śpieszmy go powitać.
Witajcie, pastuszkowie.
Wielką nowinę wam powiem.
Żłobie na sianie, mały Jezus się narodził.
Chodźcie ze mną, zobaczycie i pierwsi go pozdrowicie. W stajence poznajcie, szło
Leży to dziecię. Był pastuszek bosy, na fujarce grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas uprzedł dni. Tam, gdzie stajenka razem z niewątkami leje dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą niebo płonie, na niebie pierwszej gwiazdy blask. Na niebie pierwszej gwiazdy blask.
Witaj, dzieciąteczko, my skarbów nie mamy. Przyjmij te pokłony, które ci składamy. Oto bochen chleba i słodkie kołacze. Niechaj mały Jezus z głodu nam nie płacze.
Zasnął Jezus ze swą matką, aniołki czuwają.
Z daleka królowie zjeżdżają.
Wielki mróz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Wielki mróz, wielki mróz, wielki mróz na Ziemi królowie jadą, złoty mirek kładą. Hej, kolęda.
Gwiazda nas przyprowadziła do Twej biednej szopy. Składam dar swoje oraz serce pod Twe małe stopy.
Ja wskazuj dłoń Twoim klękam przed Tobą, mój Panie.
Przyjmij Jezu, dziecię małe, złoto i koronę. Tyś jest królem tego świata, składam Ci pokłon.
Słuchajcie, dzieci kochane, głoszę wam wielką nowinę. W szopie Betlejem Bóg się narodził, dzieci, noc Bożego Narodzenia. Wszystkie dzieci do stajenki Jezusowej, gdzie gwiazdeczka świeci.
Tak się kończą jasełka, a teraz życzenia. Zdrowia dobrego dostatku, życia długiego w dodatku, sławy, potęgi, swobody i w niebie wiecznej nagrody.